No źle się dzieje w polskim internecie, źle się dzieje. Kurde, tak w nic trochę. O, Wojdy. No to gramy Wojdy. Yeah, Wojdy. Jest Łudzik, a ja mam Kianę. Jakbyśmy teraz dostali jeszcze jakiegoś Milio. Połówka Brambla. Nawet nie wiem, co miałbym o tym powiedzieć. Straszne rzeczy to są. Prawie każdy ma czogacika. No i ten na pewno już będzie szedł. Boże, no. Akurat jak dwa szybkie czogaciki dostałem. Oj, nie kupiłem. Fuck. A może to jest ta? Neeko. Neeko z Woodem? Jara mnie to. Dobra, gramy Neeko z Woodem. Miałbym Kassadina 2, jakbym go nie sprzedał, by the way. Przespali. Waka floka. Ej, pa, pa, a. Jeszcze nie grałem tego buildu w Neeko, a miałem nadzieję, że się uda. Czy ja chcę BTK, ja chcę jakiś Titana +1 chyba? Tak to się gra? Jeśli dobrze kojarzę. No i 4 bastiony do tego zagramy. Pyk, dobra. Titan plus double heal chyba? Double heal? Okej, o tym... Tego albo nie widziałem, albo pomijałem to. Wydawało mi się, że ty masz emblem, to masz 4 bastiony w tuhedzie. Faktycznie, faktycznie. Nie mów tak do mnie, czemu tak brzydko mi powiedziałeś? Wytwy. Raz, dwa, trzy, to to. A to ja sobie po prostu wbijam inwokerów. Nie, ty. No, 6. Wow, dobra. Teraz tylko szybko Neeko dostać. Neeko, Milio. Będzie pięknie. Pyk. To tutaj albo po tą, albo po różdżkę, ale to raczej jako taki, wiecie, plan B. Najlepiej pancerzyk byśmy chcieli. Pancerzyk będzie super. Oj, zabij. Jeszcze tutaj, proszę, dla widza. Proszę. Nie, leczenie. Dobra, biorę to na trójce, co nie? Ja. Co jest dwóch typów, co grają... Nie, trzech typów. Czterech typów, co grają Cho'Gatha. Zajebiście, panowie. Jesteście kurwa kozakami. O, to będzie trzeba jakiegoś giesika złożyć. Twarzy, ja chciałbym umieć stęsknić. Umiec? To nieźle powiedziałem sobie umiec. Nie no, ale z Soraką 2 chyba niemożliwe, żebym tu przegrał, co? Soraka uleczyła tego? Blobcika? Czy mi się wydawało? <laughs> Chyba mi się nie wydawało. Mafia z gangiem.
Dobra, ale taka szybka Soraka 2 jest huge. Na szóstym zrolujemy na trójkę. Titan i Healing +1 grają. Drugi Titan, Crown Guard, Jungle Spark. Właśnie, drugiego Titana mówiłem. Crown Guard też mi się podobał. JG i Spark raczej nie. Dobra, to będziemy celować ten przedmioty. Dzięki wielkie Panda, XGod, QTL. Alex, witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Soraka to jest taki gigachat unit. WTF. W hotelu Marmur. Jak ktoś jeszcze nie zostawił followka, a podoba mu się, nie wiem, ja jako podcast czy coś, to serdecznie zachęcam do zostawienia followka, a jak ktoś nie wie na przykład, a lubi kontencik z TFT, to zapraszam na swojego YouTube'a. Tam staram się bardzo często wrzucać tego filmy z TFT właśnie. Nautilusek, nie, nie, nie. Tego też nie gram, tego też nie gram. Ajajaj, takie itemy. Letka tragedia. No to co, jak trafię Neeko i Milio, to mam 4 Bastion, Invoker. No i Wooda stakuję. Ja chcę jak najszybciej tego Wooda wystakować, kurczę blade. To mnie najbardziej niepokoi, że nie mogę dostać moich ludków szybko. Płaczą jak nastolatki na Titaniku. Aj, ale chyba... O, chociaż czekajcie. Aj, nie, nie, nie. Perfekcyjny ma gość przedmioty w ogóle na tą Samirę, wow. No dobra. Szmalem z ZX-ów. Gargantuan Resolve, co? Uuu, Transfusion? Nie, Transfusion mi się tu podoba. W takiej Neeko. Podoba mi się to Transfusion. Jestem fanem. <gasps> No! No! To mi się podoba. To mi się właśnie podoba. Dobra. No i super. Tum. Witaj w hotelu Marmur. Nie. A, jeny Radiant ten. O kurwa. Siema Grodzik, witam serdecznie. Ale ninja z ciebie? Bez kitu. Jestem tak fruit ninja. Tak zwany. Może Czogacik? Aj, nie podje, nie podje. Dobra, ale małe luzy łapmy. Łapmy małe luzy. O, Czogacik se zjadł. Pięknie. 210 staków, czajcie? 500 AP ma ta Cassiopeia. A ja tu jeszcze prawie wygrałem. XD. Perfect lose. Dobra, no i będziemy rolować na 50 po prostu po Soraki, po Neeko, po Milio. Fajnie było, jakby w końcu przyszli. I czy to była blondynka?
Czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, błąd? No, Czugacik! Czugacik, proszę, może się okaże, że ja mam silniejszego Czugata. Dobra, ale oni sobie, nie wiem, w czterech kradną ludziki. Status Rankeda, Yasuo się spłakał, bo Kate nie swapnęła roli. Klasik. Klasik, widzu, klasik. Ajajaj, ty, no ja nie zabiję nawet Czugacika? Nie, no tragedia. Narodowa tragedia. Dobra, no trafię jakiegoś invokera tu. Dwa Titany z... Chociaż Crown Guard? Nie no, dwa Titany z... Tak, to jest to. Dwa Titany z transfuzją i z Woodem będzie zajebiste. O, jest Neeko. Jeszcze jeden, jeszcze Milio jakby się trafił. O, completed item. GS to będzie idealny. No GS to będzie świetne, co nie? W tą ilość tych. W tą ilość, jak to się nazywa? Bruzerów. To GS tu będzie bardzo przydatny. Dobra, no i w końcu zaczynamy stakowanie. Stakowanko. Wielka Neeko. Uuu, Sigma. Nie wiem, jakiś strasznie free się ten mecz wydaje. Będąc szczerym. Mam jakieś takie przeczucie, że nie wiem. Że jakieś giga oro tu zrobię. Szatujcie i porównamy na koniec streama, ok? Pyk, pani Neeko. Tak jest. Piękna sprawa. Na pierwszym levelu ma 1200 HP w ogóle. Trochę dużo. O nie, moje Neeko! Gdzie ona jest? Co się z nim stało? Kurwa, niedobrze. Oj, moje Neeko deda. Chociaż może Soraka... Tak, Soraczka. Kocham cię, Sorako. Nie, ale teraz mi umrze. Dawaj, Neeko, lecz się. Tak, tarcza? Healing od Soraki? A, ale przegrywam. A jeszcze zrolowałem dużo golda, ale ze mnie nowek. Dobra, no to ten roll był słaby. Wydaje mi się, że nawet jakbym hitnął Neeko 2, to bym tutaj nie wygrał. Niedobrze, niedobrze. 1260 HP. A, bo mam transfuzję jeszcze, no tak. Blue buff? Nie wiem, czy Blue buff jest tu dobry, kurwa. Ja pierdzielę, ale reforge'ować Blue buffa? O, ale co to są za przedmioty? Halo, halo. Czemu ja dostałem tylko AD przedmioty? Aha, Soraka 3, dobra. Chociaż... Dobra. To. Ej, dobra, o. A to będzie na milion.
No, dawaj, dawaj. Potrzebujemy 4 inwokerów, ASAP. A gramy na gościa, co ma 100 HP, 6 Ion 4 Vanquisher. No tak. No tak. Ej, wygrałem, co? Jak ja to wygrałem? What? Nie wiem, jak ja to wygrałem. Rekombo, bez kitu. Lecę. Bronze Ticket. Niech będzie. Mój pani Sorako. Podobała mi się ta poprzednia walka, przyznam. A jak sobie na Noxusy radzimy? Zobaczmy. Boję się tylko, że z hitnięciem tej Neeko na trójkę będzie lekki problem, co nie? Dobra, Qiyana spoko zultowała, jest okej. No i moja Neeko deda. Chyba że healek? Czemu jej nie dostała heala? Dobra, ta Soraka jest jakaś broken. <laughs> O, co tam masz dla mnie? Co jest? Dobra, no to muszę... Nie. To insta-winek. Dobra, no mamy GS-a tutaj na przykład. A on nie ma aż tak dużo damage'a, co? On ma Cassiopeia kurwa 2. Nie, Cassiopeia 2 nie może mieć tu. Czemu nie naszą Gabriel Karma zamiast Galia? Za mało frontu? Może w sumie... Kurwa, no, to nie brzmi głupio to, co napisałeś widzu. Ojeny. Aj, to... Jaka w ogóle Galaktyka? Xokan. Nie wiem, jak to czytać dokładnie, sorry. Dobra, no to biorę K'Sante, co nie? Dobra, i mam Gargoyla na Tarika. Dostawiam piątego Bastiona. Szóstego w sensie, na razie. No dobra. To co, niech będzie. Dobrze grasz ten build? No ajajaj, nie, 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 na pewno. Ta rolka, ta jedna taka, pamiętacie to wcześniejsza, co ją wykonałem? Na pewno nie była dobra. Myślę, że mogłem tam poczekać, bo i tak nie wygrałem. Dobra, no ale teraz tutaj 6 Bastion Div, co nie? Widzę jednak, że niechętna do gry panie Pupu. Co tam? O dobra, on to po prostu wchodzi. XD. Oj, teraz taki Radiant Blue Buff na Silco. Uuu. 90 widzów? Raid był, bardzo duży raid. 200 osób był, Janeczko. Spokojnie, spokojnie. Wstrzymaj konie, że tak powiem. Umowy zleceniu. Dobra, ej, Silco wydaje mi się tutaj mega dobrym wzmocnieniem. Silco to jest chyba to, czego nam tutaj brakowało, wiecie?
Ile Silco zadał w tym? 1700, może nie najwięcej, ale coś ich zadał, co nie? Ja się cieszę, przecież ja wiem, tylko mówię, że wiesz, żeby tak jakiś mega optymizmu nie było, że wiesz, że to zabrzmi, jakbyś myślał, że sam wbiłem 90 widzów. Nie, spokojnie, jeszcze nie te czasy. Jeszcze. Jeszcze. Aszka. O, Redemption. Świetne. Chociaż to może być Blue Buff. Boże, Blue Buff i ten. I, Boże, Morello i Blue Buff, chociaż tu mam ten. Nie ma, dobra. To robię tak i tak. No. O, siema. Dobra. Uuu, level. Dobra, level, level, level. Level i wchodzi Aphelios. Siema. A, dobra. Cześć Ksardasik, witam. Straszną myślą, czyli Shazer. Shazer. To patrzcie, jak ta Qiyana w ogóle tam na tyle robi oro. Oro na boro Qiyana robi na tyle. Ale on ma radiant przedmioty w ogóle. Heonik i tak dalej. Jeju. Ty, a Soraka... Aha. Aha. No tak. Może tutaj coś ktoś postawił i ja wypchnę? O, Shena wypierdolę. To się wiadomo nie z mapy. To nie ma szans, ale... Że będzie dalej? A nawet zabiłem go. Uuu, K'Sante w ogóle mega huge. Przytrzymał cały czas tą Nilach. K'Sante Div. N'Golo K'Sante. Dobra, no i kolejne zwycięstwo. Ten build jest tak fun to play. Jeny. O, winek. W sensie, że gość odpadł przeze mnie. Przepraszam. Może tak zrobię? Miliorize? Miliorize to dobrze brzmi. Oj, ale to jest całkowicie hitnięte te multicastery. Chociaż taki Jana nie dostała aż takiego damage'a. O kurde, ej, K'Sante? Może? Patrzcie, K'Sante chyba wywala mu Galio. Ja pierdolę, wow. <laughs> Haha, ale ludka mam. Ksanciusza. Dawaj, Neeko! Bang! Neeko. Ale ten K'Sante to jest gigachad. Kolejna walka z rzędu. Pojebany ludek. XPP. Po prostu biorę tego Apheliosa i tyle. To będą w ogóle tak super itemy na Apheliosa. A, już tego Apheliosa nie ma, dobra. LW?
Czemu by nie? Zrobimy tak. Dobra, i trzeci Targon wleciał. Wydaje mi się, że to jest bardzo duży diff teraz. Plus mamy bardzo fajne itemy tutaj. Co mógłbym wymienić? Kurde, nie widzę opcji na wymiankę czegokolwiek, szczerze mówiąc. Może nawet rezygnacja już z Ixtala i dostawienie Gangplanka? Jak dostanę Gangplanka, to sprzedaję tą Kijanę. W innym przypadku na pewno nie. Oj, ale czemu Soraczka tak podeszła? Całkiem niefajnie, muszę przyznać. Bo już myślałem, że moja Neeko... Ale moja Neeko zdedała. Dobra, to jaką ja przekopę dostałem w ogóle. A co ten gość ma? 6 1, 4 Vanquish, 4 Juggernaut. No w sumie... Cosik jest silny, jest troszeczkę silny. Aphelios, patrzcie, bardzo mało miał szansę w ogóle, żeby atakować, a i tak zrobił prawie 2000 w tamtej walce. Zobaczymy, jak teraz mu pójdzie. My cały czas mamy, jak wiecie, mega value z tego. Mega value z transfuzji. Ten milion nam zabija. O kurwa, ile heala? No, mam jeszcze GS-a. Win? Dobra, będzie win. Ale powiem wam... Uff. Blue Buffik może siądzie nad Silco. No, jakieś itemy na Silco AP. To Mukesh teraz zamiast Mikołaja. Wait, what? Ionic Spark, niech będzie. Straciłeś LP przez 0.14 Yasuo. Jesteś najbardziej niefartownym chyba zawodnikiem na świecie, jeżeli chodzi o rankedy, jak tak patrzę. Dobra. Ej, K'Sante? Dobra, K'Sante wypierdzielił Jarvana. Wow. No po prostu wow. Nie, nie, nie. Sorako, proszę, żyj. Błagam, nie. Ale dostanę teraz. Ała. Radiant? No to ciekawie. No teraz jeszcze Gunnera dodałem. Mamy Silco 2. Ty, chyba wygrywam tu, co? Oj nie, albo nie? A może? Wygrałem. Dobry wieczór, cześć Skona. Witam, witam. Dynde. Mam pewien pomysł, ale jest całkiem szalony. Ale może kurde się udać.
Kumacie czacze, że może tu O, dobra, i tak gram na klona, ale całkiem spoko ta przestawka. Wiecie, może K'Sante jakimś cudem tego Galio wypierdoli. Może jest ty. Boom. Dobra, nie udało się, ale jest przynajmniej z tyłu ten Galio teraz, co nie? I ja mogę zabić Swaina. Dobra, no to musi być win. Super. O, ale kurde się wbiło to Neeko, pięknie. Dobra, no i super, mamy też tego. I ten QSS jednak wyszedł. Dobra. Shojin do tego. O, właśnie hitnąłem Azira 3 na 3 1. Wy macie jakieś największe szczęście, widzowie. Gratuluję wam. Nie wiem, to wygląda, jakbym ja mógł naprawdę wygrywać te matchupy. I statek! No chyba wychodzi, co? Chociaż? Ten Eon, kurde. O nie, dobra. To w ogóle jest stomp, co ciekawe. No i Gangplank ładne obrażenia zrobił. Dobra, zobaczmy. Okej, wywalam Aatroxa. Dobra, tu K'Sante nic nie robi. Tanilach może pójść na Sorakę. Dobra, tu jest błąd. Tu jest błąd w ustawieniu. <gasps> Oj, tak. O kurwa, przegrywam. Dobra, przegrywam, to jest w chuj. Chociaż, czekajcie. Nie, nie przegrywam. On nie może zabić mi tej Neeko w ogóle. No i ten w ogóle, ten Aphelios jako second carry działa jakoś mega zajebiście. A może my hitniemy w ogóle Tarika 3? To by było tak piękne. A, bo on robi tą Zaję 3. O, odhituje ją. Nie mam jak mu. O, i Zaję 3. Dobra. Ja pierdolę, no serio! Jeny! Ale gówno. Do dupy, do dupy. Aj, GG. Kurcze! W pizdę. A, jeszcze mam całą drużynę źle ustawioną. No nic, no. No. Patrzcie, no Zaja 3 nam po prostu będzie zone-shotuje tą Neeko. No, niestety. O Boże, ale wygrałbym to, gdyby nie to Zaja 3. Unlucky.